Finansowanie sektora kolejowego w Polsce nie jest stabilne, nie jest takie samo jak sektora drogowego. Sektor drogowy dzięki stabilnemu finansowaniu rozkwitł, można powiedzieć, dlatego że w ciągu tych trzydziestu lat sieć drogowa zwiększyła się o sto procent versus sieć kolejowa skurczyła się pomiędzy dwadzieścia a trzydzieści procent w zależności jak się, jak się to liczy. I to jakby pokazuje, że stopień alokacji środków, który był według na przykład Greenpeace'u, środki na drogi były sześciokrotnie większe niż, niż na kolej. Według ostatnich statystyk U T K od dwa tysiące dwunastego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku środki na drogi były siedmiokrotnie wyższe niż środki na kolej. Jesteśmy chyba przedostatnim państwem, jeżeli chodzi o poziom finansowania sektora kolejowego wśród krajów O E C D. To jakby pokazuje skalę nierówności finansowania tego, tego przemysłu. Wydaje mi się, że tutaj bardzo negatywnie zadziałała jakby taktyka radzenia sobie pomimo wszystko kolejnych ministrów i kolejnych zarządów P L K I, to znaczy no nie mówili basta i stop i to finansowanie musi być jakby e, zapewnione, tylko no bohatersko radzili sobie bez pieniędzy po prostu i jak oni sobie bohatersko radzili bez pieniędzy, no to państwo uważało, że wszystko jest w porządku. No i ta degradacja, likwidacja tych linii kolejowych i sieci kolejowej w Polsce po prostu postępowała. No do tej pory no niestety niewiele się zmieniło, dlatego że ustawa o e, funduszu kolejowym utknęła w ministerstwach, ona nie jest procedowana. E, minister mówi, że trwają rozmowy, więc no mam nadzieję, że w końcu te rozmowy przełożą się na zadeklarowanie, kiedy proces legislacyjny się po prostu rozpocznie i faktycznie można liczyć, że e, ten dziesięciokrotnie mniejszy fundusz kolejowy stanie się przynajmniej równy, tak jak mówi to pan minister Dariusz Klimczak, stanie się w końcu równy funduszowi drogowemu.